Rozdział szesnasty. Wiedząc, że niedługo miał się zacząć nowy spektakl Fox i Cox, Trant wyciągnął mnie z sali i pokazawszy portierce policyjną odznakę, chciał, aby zaprowadzono nas do garderoby Davida Lockwooda. Podążałam za nim i portierką z mocno bijącym sercem. Garderoba Lockwooda była mała, nędznie umeblowana i przepojona zapachem tanich kosmetyków. Na jednym z krzeseł leżał mundur marynarza, a ściany przyozdobione były fotosami aktorek i aktorów. Porucznik Trant usiadł bezceremonialnie i czekał na zjawienie się tenora. Strząsnął popiół z papierosa do pokrywki jakiegoś pudełka od pudru czy kremu i wreszcie odpowiedział na moje pytanie. Już od samego początku uderzył mnie pewien drobny szczegół w pani zeznaniach. Otóż to, że ów tajemniczy oficer marynarki był z gołą głową. Otóż nie leży w zwyczajach marynarki amerykańskiej chodzenie bez czapek. Mówiła też pani o dużej ilości złotych sznurów i galonów zdobiących mundur tego oficera mimo tak młodego wieku. Wydało mi się wręcz niemożliwe, by pani przyjaciółka, opisywana jako osoba raczej nieśmiała i mało atrakcyjna, nie obracająca się w wojskowych sferach, mogła uwieść jakiegoś oficera. Uznałem więc, że chodzi tu zapewne o jakiegoś uczestnika balu kostiumowego albo, co bardziej już prawdopodobne, o aktora. I wystarczyło już tylko przejrzeć dokładnie listę przedstawień tego pamiętnego wieczoru, kiedy zamordowano Grace Huff. A Teatr Vandolen, sąsiadujący z Cambridge Theatre, wystawiał tego właśnie wieczoru Pinafore. Znając tę sztukę, wiedziałem, że w trzecim akcie występuje młody aktor w roli oficera marynarki. No i jak widzi pani, nie było to takie trudne do odgadnięcia. Podziwiałam w duchu inteligencję porucznika Tranta, bo ta przenikliwa dedukcja nie wydała mi się wcale tak prosta, jak to przedstawiał. Pomyślałam też, że muszę się mieć mocno na baczności, żeby nie dać się podejść tak chytremu przeciwnikowi. Lada chwila miał się zjawić przyjaciel Grace, domniemany autor tajemniczych listów, które moja koleżanka otwierała z takim przejęciem i zamglonym wzrokiem. Gdzieś w głębi korytarza rozległy się kroki i po chwili w drzwiach stanął David Lockwood.
Zatrzymał się zdumiony, przenosząc wzrok z porucznika Tranta na mnie i z powrotem. Na pewno mnie poznał, bo rysy jego nagle ściągnęły się pod grubą warstwą szminki i był teraz podobny do jaskrawo pomalowanego drewnianego marynarza zabawki. Porucznik Trant podsunął mu pod nos odznakę i powiedział: no, zapewne się pan domyśla, że panna Lovering i ja przyjechaliśmy, aby porozmawiać z panem o Grace Hugh. Policja? Hm, wykrzyknął David Lockwood. A więc w końcu dostaliście mnie w swoje ręce. No cóż, powinienem był wyczuć, że to się stanie dzisiaj. Pinafore zawsze przynosi mi pecha, tak jak to było podczas ostatniego przedstawienia. Nim powie pan więcej, uprzedzę pana, że chodzi tu o zbrodnię i że ma pan prawo odmówić zeznań i zażądać obecności wskazanego adwokata. Adwokata? A po co mi adwokat? I dlaczego niby miałbym odmawiać zeznań? W mgnieniu oka Lockwood przybrał pozę dość arogancką. Szczerze mówiąc, sprawi mi to nawet dużą ulgę, bo od paru dni już wydaje mi się, że dostałem bzika. Zaczął spacerować po swojej małej garderobie. Ja wiem, że powinienem był się zgłosić na policję, ale niech pan zrozumie, że gram teraz w trzech sztukach i że wieczorami mam spektakle, a przedpołudnia spędzam na próbach. A poza tym, no cóż, dodał wyraźnie się czerwieniąc, jestem zaręczony z pewną dziewczyną z Filadelfii, dobrze urodzoną. Rozumie więc pan chyba, że łączenie w, naz- w gazetach mojego nazwiska z tą sprawą przyniosłoby mi same przykre następstwa. No istotnie, zauważył porucznik Trant, byłoby lepiej, gdyby narzeczona nie wiedziała, że ubiegłej środy miał pan randkę z Grace Huff w Cambridge Theatre. Randkę z Grace Huff? Powtórzył zdumiony David Lockwood. To jakaś pomyłka. Ja nigdy nie miałem z nią żadnej randki. Doprawdy? Ciągnął spokojnie detektyw. I nigdy też nie wysyłał pan do niej listów ekspresowych? Oczy aktora zrobiły się okrągłe ze zdumienia. Ja? Miałbym do niej pisywać listy? Nie, nie, pan chyba żartuje, poruczniku. Nie widziałem tej panny na oczy, dopóki nie zaczepiła mnie na schodach Cambridge Theatre.
Zdziwienie moje nie miało granic. Oczywiście zakładałam, że Lockwood będzie się bronić, ale nie przyszło mi by nigdy do głowy, że zaprzeczy w ogóle znajomości z Grace. No, był rzecz naprawdę bezczelny. To też wpatrywałam się w porucznika, oczekując, że twarz jego przybierze tak dobrze mi znany wyraz ironicznego niedowierzania. No ale nic podobnego. Słowa aktora zdawały się go zupełnie nie dziwić, jakby właśnie spodziewał się je usłyszeć. O, pańska wersja, panie Lockwood, powiedział porucznik, bardzo mnie zaciekawia i chciałbym usłyszeć coś więcej na ten temat. Pana to zaciekawia nawet bardzo, wybuchnął aktor tonem głębokiej urazy. A to, że gazety trąbią na okrągło i że szukacie rudowłosego oficera marynarki, podejrzanego o popełnienie zbrodni i nie wiem jeszcze o co tam. Rzucił się wyczerpany na jedyny w fotelu po, po, pokoju fotel i ukrył głowę w dłoniach. To nauczka, żeby się nie zadawać z pierwszymi lepszymi nieznajomymi, a już zwłaszcza nie wyświadczać przysług samotnym dziewicom poszukującym kochanków. Wlepił oczy w sufit, a ja już sama nie potrafiłam odróżnić, co tu jest prawdą, a co graniem ustalonej roli. No cóż, westchnął, zanurzając palec w słoiku z kremem. A gdy rozsmarował już ten krem po twarzy, powiedział: dobrze, opowiem wszystko, co wiem o Grace Hoof, ale potem mam nadzieję, że dacie mi już raz na zawsze święty spokój. No, myślę, że da się to tak załatwić, oświadczył Trant. No, to wszystko stało się dlatego, że tego wieczoru koniecznie chciałem zobaczyć Roxanę w roli Fedry. No niestety mogłem wejść tylko na dwa akty najwyżej po zagraniu w Pinafore i, i skoro tylko zapuszczo- opuszczono kurtynę, nie przebierając się nawet, tyle tylko, że zdarłem z ramion te cholerne epolety, wpadłem jak bomba do Cambridge, nieświadom tego, co miało mnie spotkać. Drugi akt jeszcze trwał. W chwili, gdy kupowałem przy kasie bilet, skojarzyłem, że nie mam przecież w tym cholernym mundurze ani grosza w kieszeni. Głowiłem się, co robić, kiedy to z widowni wyszła młoda panna szczupła w futrzanym płaszczu narzuconym na wieczorową suknię z dziwnym wyrazem twarzy. O, Grace Hoof! Wtrąciłam głośno. No tak, jak się później okazało, była to Grace Hoof. Na moje nieszczęście. Czy to mój mundur ją zaintrygował, nie wiem. Zaczęła mi się bacznie przyglądać. Byłem trochę zmieszany w tym mundurze, uznałem więc za stosowne się wytłumaczyć. No, wiadomo, jak aktorzy działają na takie dziewczyny. Panna szybko wyjęła z torebki wieczne pióro, y, arkusik papieru i poprosiła mnie o autograf. Bzdura, wtrąciłem się znowu. Grace nigdy w życiu nie zbierała autografów. Porucznik uciszył mnie wzrokiem. A dlaczego bzdura? Rzucił aktor wyraźnie urażony. Często jestem proszony o autografy, nic mnie w tym nie zaskoczyło i wolałbym, żeby mi pani nie przerywała, bo i tak jeszcze sporo mam do powiedzenia. No więc dałem jej ten autograf, a ponieważ zdawało się, że chce opuścić już teatr, zapytałem, czy nie oddałaby mi swego biletu na dwa ostatnie akty. Chwilę się zawahała, a później powiedziała, że właściwie to nie wychodzi, ale ma w torebce drugi bilet i może mi go dać. I wtedy też rozległ się dzwonek na drugą przerwę i publiczność zaczęła opuszczać widownię. Wyciągnął z kieszeni jakąś serwetkę i zaczął sobie nią energicznie wycierać twarz. No, wszystko do tego momentu wydało mi się normalne, ciągnął po chwili. Naraz ta panna chwyciła mnie mocno pod ramię i wyjaśniła, że ten, z którym była umówiona, nie przyszedł i koleżanki będą się z niej śmiać. I błagała, żebym się z nią przespacerował po foyer podczas tej przerwy i robił minę, jakbym ją znał od dawna. No, ledwie skończyła to mówić, no natknęliśmy się na tę pannę Lovett, czy jak jej tam. Tu wskazał na mnie brodą z wyrazem niesmaku. Grace Huff przedstawiła mnie jako swego dawnego przyjaciela. Przyzna pan, że sytuacja moja nie była do pozazdroszczenia. Grałem swoją rolę jak tylko mogłem najlepiej, ale byłem zaskoczony. A ta jeszcze, a jeszcze ta panna opowiedziała mi potem, że jest sierotą i że koleżanki jej nienawidzą, a zwłaszcza jakaś Norma, która skakałaby z radości, wiedząc, że chłopak ją zawiódł. W miarę jak David Lockwood mówił, ta historia z Grace stawała się coraz bardziej prawdziwa, chociaż ja coraz mniej to wszystko rozumiałam. Postać rudego marynarza usuwała się w cień, a na pierwszy plan wysuwał się ktoś inny, ów nieznajomy, z którym Grace miała się spotkać w teatrze i który najprawdopodobniej był autorem listów. Porucznik Trant nie stawiał aktorowi żadnych pytań, ani na chwilę jednak nie spuszczał z niego wzroku. Jeśli dobrze zrozumiałem, odezwał się w końcu, to ostatni akt Fedry spędził pan w teatrze obok panny Huff. Y, tak, no, Roxana była naprawdę wspaniała.
Gest ręką miał chyba wyrazić jego podziw. No, po spektaklu uznałem, że najlepszym sposobem pozbycia się tej dziewczyny będzie złożenie za kulisami wizyty Roxanie, którą poznałem swego czasu w Paryżu. Ale ta dziewczyna nie, nie dała się tak łatwo spławić. Powiedziała, że pójdzie tam ze mną po autograf Roxany. A w dodatku bezczelnie kazała mi czekać na siebie w foyer, podczas gdy rozmawiała z tą, no, z panną Lovett. Już przedtem ta Lovett działała mi na nerwy. Moje nazwisko brzmi Lovering, poprawiłam go. David Lockwood rzucił mi pogardliwe spojrzenie, mające wyraźnie świadczyć, że mało go to interesuje. Potem zwrócił się do porucznika. No, skończyło się na tym, że razem poszliśmy do garderoby Roxany. A Roxana sama pamiętała mnie doskonale i ucieszyła się, że widzi mnie w dobrej formie i... Chwileczkę, proszę pana, przerwał mu Trant. Czy Roxana dała autograf Grace? No dała, ale dzięki mojej protekcji, bo zwykle Roxana nie jest aż tak hojna. Mnie jednak nie potrafiła odmówić. I podpisała się na tej samej kartce, co wcześniej pan? No tak przypuszczam, bo ta młoda, no ta panna Hoff wyciągnęła z torebki identyczny kartonik, chyba ten sam. I nie zauważył pan, czy Grace Hoff włożyła później ten kartonik do torebki? No, prawdopodobnie, odparł trochę niecierpliwie Lockwood. Te szczegóły musiały mu się wydać, podobnie jak i mnie, zupełnie nieistotne. Uprzytomniłam sobie jednak, że w torebce Grace, znalezionej przez nas w kamieniołomach, nie było żadnego kartonika z autografami. Cóż więc Grace z nimi zrobiła? Jeszcze jeden punkt spośród wielu niewyjaśnionych. Dopiero później zrozumiałam, jaką rolę odegrały w całej sprawie te pozornie nic nieświadczące szczegóły. Tymczasem David Lockwood zdążył się już rozcharakteryzować, a jego twarz wydała mi się teraz znacznie mniej młoda i piękna. No, mimowolną sprawczynią wszystkiego, co zaszło później, stała się Roxana. Mówił dalej, uznała, że ta panna to nie kto inny, tylko moja narzeczona z Filadelfii i zaproponowała, żebyśmy uczcili to spotkanie małym bankietem u mnie. No wtedy powinienem był wyprowadzić ją z błędu. Lekko się zaczerwienił przy tych słowach. No ale nieczęsto trafia się okazja ugoszczenia takiej gwiazdy. No i umówiliśmy się więc, że szybko wracam do siebie i czekam na nią i parę innych osób, które obiecała przyprowadzić.
Cała ta opowieść aktora ubawiłaby mnie, gdyby nie myśl, że to ta eskapada doprowadziła Grace do tak tragicznego końca. Czekałam więc na dalszy ciąg. Dziewczyna przyczepiła się jak pijawka. No, miałem nadzieję pozbyć się jej, kiedy przebierałem się w garderobie, w garderobie Vandolan, ale gdzie tam? Stała jak żandarm pod drzwiami i nie było sposobu wyperswadować jej, żeby nie jechała ze mną do mojej garsoniery. Po dotarciu tam czekaliśmy więc razem długo i cierpliwie. Kiedy wreszcie, kiedy już dłużej się tak nie dało, a dochodziła prawie druga, zatelefonowałem do apartamentu Roxany w hotelu Waldorf, żeby sprawdzić, co się właściwie z nią dzieje. No i od recepcjonistki usłyszałem, że Roxana jest na obiedzie, wydanym na jej cześć przez dyrektora teatru, hotelu. Zupełnie zapomniała o przyjęciu, które sama u mnie zaaranżowała. David Lockwood znów zaczął spacerować po maleńkiej garderobie i przypominał rozdrażnionego lwa w klatce. A ta dziewczyna doprowadzała mnie wprost do szału. Nie twierdzę, że zachowywała się wyzywająco czy prowokująco, nie, wprost przeciwnie. Siedziała grzecznie na kanapie, ale ja już jej miałem dosyć. Zacząłem się więc tłumaczyć, że skoro Roxana sprawiła nam zawód, najlepiej będzie, gdy wróci do koledżu, a ja położę się spać. Przystała na to, ale poprosiła jeszcze o szklaneczkę whisky. Gdybym się nie bała, że porucznik zgani moją interwencję, krzyknęłabym, że to nieprawda. Znałam Grace od dzieciństwa i wiedziałam, że ona nie cierpi alkoholu. Zresztą ostro zawsze strofowała nasze popijające koleżanki, podobnie zresztą jak te, które się malowały. Tymczasem w nocy, kiedy miała tak tragicznie zginąć, nie tylko uszminkowała się wyzywająco, ale jeszcze wyraziła chęć napicia się whisky. Co ją napadło w ciągu tych paru ostatnich godzin w jej życiu, że tak podeptała tamte zasady? Poczęstowałem ją więc whisky, ciągnął Lockwood, którą wypiła jednym haustem, jakby przez cały wieczór tylko na to czekała. Muszę się przyznać, że wtedy to zrobiło mi się jej trochę żal i że popełniłem wielką gafę, a wszystko dlatego, że mam zbyt wrażliwe serce. Lituję się nad każdym. No, wyraziłem moje współczucie i ubolewanie, że ten jej ukochany, że tak powiem, puścił ją w trąbę. Boże, trzeba było widzieć, jak na to zareagowała. Myślałem, że zwariowała, po prostu jej nie poznawałem. Może należało to często, cze, częściowo przypisać whisky, ale oczy jej ciskały błyskawice.
Zarzuciła mi, że chce ją upokorzyć, zupełnie jak ta żmija Norma w koledżu. I że co ja sobie w ogóle wyobrażam, jej przyjaciel wcale nie puścił jej w trąbę, coś mu tylko w ostatniej chwili przeszkodziło i ona sama nalegała, żeby nie przychodził. Ale on się bezwzględnie upierał i upierał przy spotkaniu. Miałem wrażenie, że bredzi jak pijana. W końcu wyciągnęła z kieszeni futra list i kazała mi go przeczytać na dowód, jak on za nią szaleje. Wstrzymałam oddech. Opowieść aktora dochodziła do punktu kulminacyjnego. Jak to przewidywałam, Trant spytał natychmiast, a czy widział pan może kopertę tego listu? Czy to był list ekspresowy? No, chyba tak, bo na kopercie była jakaś nalepka. A czy pan przeczytał ten list? Nie no, rzuciłem okiem na pierwszą stronę, nie zwracając specjalnie uwagi na jego treść. No bo ta panna zaczęła mi piekielnie grać na nerwach. Pamiętam tylko, że ten facet z listu prosił ją, żeby zapomniała o jakimś chłopaku i myślała wyłącznie o nim. I zwracał się do niej co parę zdań, Grace, kochanie. Jednym słowem, takie tam bzdury miłosne. Oddałem jej ten list i zapewniłem, że z tego, co przeczytałem, widzę, że jest rzeczywiście zupełnie pogrążony i tak dalej. Czekałam na nowe pytania Tranta. Nie przyszło, nie przyszły one tak od razu. Wreszcie spytał, czy David Lockwood widział podpis na tym liście. Nie, odpowiedział aktor. Rzuciłem tylko okiem na pierwszą stronę i nie mam zielonego pojęcia, kto ten list pisał. Miałam wrażenie, jakby jakieś drzwi uchyliły się tylko po to, aby się zaraz zamknąć. Równocześnie odczułam zabawne rozgoryczenie. Jak Grace mogła, tak ukrywając przede mną te listy, pokazywać je komuś obcemu, kogo poznała dopiero przed paroma godzinami? A czy nie może pan na podstawie treści tego listu i tego, co usłyszał pan od Grace, naciskał porucznik Trant, powiedzieć coś więcej o nadawcy? No, bardzo mi przykro, odparł Lockwood, ale niestety nie powiem panu nic więcej na ten temat. Ja z natury nie jestem ciekawski, a poza tym miałem już tej panny naprawdę dosyć. Pamiętam tylko, że tamten chciał się z nią pogodzić po jakiejś sprzeczce i że ich znajomość trzymana była w tajemnicy. Nie miałem też czasu, aby skupiać się dłużej nad tą sprawą, bo Grace wyraziła wreszcie chęć powrotu do domu. Sądziłem, że w końcu odetchnę, ale nie wiedziałem przecież wtedy, co mnie czeka.
Ta diabelska dziewczyna wypuściła nową bombę. Powiedziała, że ma jeszcze jakieś ważne spotkanie w Wentworth i wyjdzie pod warunkiem, że odwiozę ją tam swoim autem. Po takim zepsuciu mi wieczoru, nachalnym wpakowaniu się do mojego mieszkania i wypiciu mojej whisky, domagała się jeszcze, abym ją o tej porze woził samochodem przez trzydzieści mil. Zrozumiałem, że wykorzystywała mnie tak długo, dopóki nie nadszedł czas nocnego spotkania. O nie, tego było już za dużo. Zacząłem więc ostro. Posłuchaj mnie, młoda panno, a na resztę moich słów spuśćmy lepiej zasłonę milczenia. Roześmiał się gorzko i zrobił niewyraźny gest ręką w moją stronę. O, niech mnie Bóg zachowa, żebym jeszcze kiedykolwiek w życiu miał do czynienia z jakimiś studentkami z Wentworth, bo jeśli wszystkie one takie są, to, to istne gniazdo żmij. O! I niech pan zgadnie, co ona wtedy zrobiła. Stanęła pośrodku pokoju, popatrzyła mi prosto w oczy i bez zmrużenia powiek oświadczyła: jeśli mnie pan natychmiast nie odwiezie do Wentworth, zacznę głośno krzyczeć. No, nadbiegną sąsiedzi, a ja powiem, że zwabiona tu zostałam niby na przyjęcie, a w gruncie rzeczy to chce mnie pan zgwałcić. David Lockwood wziął z toaletki grzebień i zaczął przeczesywać swoje bujne włosy. No i co miałem w takiej sytuacji zrobić? Złapałem ją za ramiona, potrząsnąłem mocno i powiedziałem: dobrze, odwiozę panią na tę randkę. Ale wie pani, czego pani z całego serca życzę? Żeby ten spotkany facet chwycił tam panią za gardło i tak długo ściskał, ściskał, aż zadusi panią na śmierć. O tak właśnie jej powiedziałem. <laughs> Dość makabryczne, co? No, zwłaszcza gdy się pomyśli, że tak właśnie się stało. Teatralne wstawki Lockwooda zupełnie mnie nie porywały, ale zachowanie Grace wydało mi się coraz bardziej zdumiewające i całkowicie sprzeczne z tym, co wiedziałam o niej. Tak pruderyjnie, niemal skromnej i pełnej rezerwy. Nagle ta sama Grace pakuje się nachalnie do mieszkania obcego mężczyzny i używa tak wulgarnych środków do osiągnięcia swoich celów? Ale jakie to były cele? Spytał pan ją chyba, z kim ma to spotkanie? Odezwał się Trant. Tak, rzuciłem nawet chyba coś w tym rodzaju. To z tym wariackim przyjacielem ma pani to wariackie spotkanie? Nic mi nie odpowiedziała, ale jej twarz Była wyraźnie napięta i błyszczące oczy mówiły, że miałem rację. A porucznik Trant rzucił mi krótkie spojrzenie, chcąc widocznie wyczytać z mojej twarzy, co o tym myślę. Proszę, niech pan mówi dalej, rzekł po chwili. No cóż, więc odwiozłem ją. Tuż przed Wentworth odkryłem, że benzyna mi się kończy. Zatrzymałem się na stacji przy wjeździe do miasteczka. Poczułem, że cała drżę. Za chwilę ten aktor może opowiedzieć o Steve'ie Carterisie. Bałam się, że wspomni o telefonie Grace albo o czymś, co byłoby sprzeczne z tym, co ja zeznałam policji. W ten sposób moi przyjaciele zostaliby skompromitowani, a kto wie, czy nie nadszarpnęłoby to ich zaufania do mnie. I to właśnie z budki na stacji benzynowej Grace zatelefonowała, prawda? Przerwał aktorowi porucznik. Spojrzałam na niego z najwyższym zdumieniem. Ale skąd wiedział o tym, co ja tak starannie przed nim ukrywałam? Tak, przyznał Lockwood, rzeczywiście zatelefonowała. Czekałam z duszą na ramieniu, że za chwilę padnie nazwisko Hadnatów. Sądziłem, że dzwoni do tego przyjaciela, ale nie, pomyliłem się, bo kiedy wchodziła do kabiny, ten facet nadjechał. To było gorsze, niż sobie wyobrażałam. Lockwood uznał, że to ze Steve'em Grace miała to tajemnicze rendezvous. I nic na świecie nie odwiedzie już porucznika Tranta od tego przeświadczenia. To znaczy, wtrącił Trant, no ten facet, na którego czekała ta, ta Grace Huff, nadjechał wtedy samochodem. Taki wysoki chłopak, wysmukły, ciemnowłosy. Kiedy Grace Huff wyszła z budki, podszedł do niej i zaczął z nią rozmawiać. Wtedy ona wróciła do mojego auta, wsunęła głowę przez spuszczoną szybę i szybę i po prostu zwolniła mnie. Bez najmniejszego słowa podziękowania, tak jakbym był zwykłym szoferem. Roześmiał się gorzko ironicznie. Hm, wprost nie do pojęcia. Powiedziała, jest pan wolny, Lockwood, nie jest mi pan już potrzebny. Powiedział to, naśladując głos Grace. No, nie muszę chyba mówić, że nie czekałem, aż się rozmyśli. Los mnie wreszcie uwal- uwalniał od tej zmory. Uciekłem z piskiem opon, ale i tak nie zdołałem się od niej uwolnić. Od tamtego dnia ściga mnie bez przerwy jej wspomnienie. Nawet dzisiejszej nocy śniło mi się, że... Przepraszam, przerwał mu porucznik Trant. A czy mógłby pan dokładniej opisać tego chłopaka, z którym spotkała się Grace Huff i którego podejrzewa pan o zamordowanie jej?
W tym momencie jednak moje oburzenie wzięło górę nad rozsądkiem i doprowadziło do popełnienia fatalnej gafy. Pan się myli, wtrąciłam z przejęciem. Pan wie doskonale, że Steve nigdy nie pisał do Grace listów i że nigdy nie był w niej zakochany. A to, że znalazł się przy stacji benzynowej równocześnie z Grace, to był zwykły przypadek i... Urwałam, uświadomiwszy sobie nagle, co zrobiłam. No, jeśli nawet ten facet nie był w niej zakochany, no to wyraźnie się o nią troszczył, odparł zimno David Lockwood. W chwili, kiedy odjeżdżałem, zaczynało padać, a Grace Huff stała przy samochodzie tego swego przyjaciela. Porucznik Trant odwrócił się i wlepił we mnie wzrok. Czekał, kiedy okażę zmieszanie. Przeczuwałam, że David Lockwood powie teraz jakieś fatalne słowa i krew napłynęła mi do policzków. No i co? Co było dalej? Spytał Trant, nie spuszczając ze mnie oczu. No wtedy ten facet wyjął z tylnego siedzenia swojego samochodu płaszcz, pomagając Grace ściągnąć futro i, i podał go jej. Był to taki jaskrawo pomarańczowy, nieprzemakalny płaszcz od deszczu.